Witam Was dzisiaj serdecznie w sobotni poranek. Jestem na zakupach, właśnie tutaj w sklepie. Jestem razem z moim seniorem. On czeka na mnie na ławce, a ja idę na sobotnie zakupy.
Was bedeutet die Wiesn wirtschaftlich für München?
Jest już wieczór, znowu byłam na spacerze, znowu z moim seniorem. A po drodze jeszcze wstąpiłam do sklepu i kupiłam śliwki.
Also die Stadt München sagt, sie verdient direkt an der Wiesn nichts, sie wirft alles zum Selbstkostenpreis äh, ein und macht ähm, alles rundherum verdient aber die Wirtschaft, äh, die Wiesn hat einen Wirtschaftsfaktor von rund eins Komma fünf Milliarden Euro.
Całą taką dużą pakę, dwukilogramową tych przepysznych śliwek. Może jutro coś dobrego wymyślę na obiad.
Ähm, das bedeutet, jeder Bürger, jeder Gast hinterlässt hier durchschnittlich rund fünfundachtzig Euro.
Pyszne śliwki. A teraz jest wieczór i biorę się za kolację
Das ist die Zahl vom letzten Jahr. Ähm, dann kommen die Ausgaben, die rundherum um das Festival der Stadt im Bereich Fahrten mit den öffentlichen Verkehrsmitteln.
dla siebie, no i oczywiście dla seniora, plus mierzenie ciśnienia i tak dalej, i tak dalej.
Ähm, das sind dreihundert Millionen Euro. Für Welcoming gehen ein Invest von fünfhundertsechzig Millionen aus und so summieren sich dann Stück für Stück die eins Komma fünf Milliarden Euro.
A potem już mam taki czas dla siebie. Ach, czekam na ten czas.
Ähm, die Stadt verdient natürlich
Witam Was dzisiaj z kuchni. Dzisiaj przygotuję obiad, niedzielny obiad, a zdecydowałam się zrobić czyściutkie wymyte śliwki, pestki usunięte, słodziutkie śliwki i gotowe ciasto. Gotowe ciasto na knedle. Tu jest jedno żółtko. Zaraz je posolę troszkę. No, musiałam przerwać na chwilę, bo musiałam iść do mojego seniora, bo zrobił sobie drzemkę i właśnie się obudził. Więc tak, o czym to, na czym to skończyłam? Ciasto mam, żółtko mam i teraz pokażę, bo ostatnio dużo pytań. Miałam inne ciasto, inne takie ciasto gotowiec, a to jest takiej firmy, też ta firma jest w Polsce. Henglein. Nie chcę tutaj mówić tej nazwy, ale napiszę pod filmikiem oczywiście. Takie gotowe ciasto w każdym sklepie jest, nawet w Polsce są w sklepach te ciasta. I tak wygląda. Wyciągam mąkę i biorę się za lepienie kuleczek. Ale mam ochotę na takiego knedla ze śliwkami. A odchudzanie musi poczekać niestety. Odchudzanie musi poczekać. No, także to.
Na desce wysypałam, deskę posypałam mąką, bo tutaj będę układała knedle. Oczywiście, żeby się nie sklejały. Tutaj też mam, nasypałam sobie trochę mąki i biorę się za lepienie knedli. Pierwsza kuleczka jest ulepiona i na mąkę. Druga kuleczka. Duże są trochę te śliwki, ale są tak słodkie, tak mięciutkie. Z Mołdawii. I druga kuleczka gotowa. Ok, już mnie namęczyła. I skończone. Ręce do umycia. Zaraz Wam pokażę, ile wyszło. dziesięć. Część zamrożę i będę miała na, na zapas. A teraz sprzątanko. Knedle gotowe. Wyszły takie wielkie. Mam nadzieję, że się w środku będą dobre. Zaraz będziemy próbować. A tutaj masło z bułką tartą. Chwila prawdy. Gotowe knedle. Teraz tylko jeść smacznego. Nie wiem, czy mój senior w ogóle lubi takie knedle. Ale trudno, jak nie lubi, no to dostanie coś innego. Ja mam teraz przerwę, czekam, aż mój senior się obudzi, piję sobie kawę. Na pewno pójdziemy za chwileczkę na spacer, ale jeszcze korzystając z tego, że mam taki mój czas, dbam o siebie, dbam o swoje paznokcie i wcieram to serum z Art Deco z witaminami. Rozprowadzam to serum po płytce paznokciowej w ten sposób.
Nie jest to żadna płatna reklama.
Taką dosyć dużą ilość i wcieram w płytkę. Naprawdę te paznokcie, wydaje mi się, że te paznokcie są takie mocniejsze. Dużo, dużo mocniejsze, tylko trzeba to robić systematycznie. To jest podstawa, systematyczność. Ale dbam, nie maluję tych paznokci. Powiedziałam, że tutaj będę dbała o te paznokcie, a po prostu przed wyjazdem do domu sobie pięknie je pomaluję. Ach, pomaluję. Tak lubię mieć pomalowane paznokcie. A teraz kawa i woda. Korzystając z wolnego czasu, jeszcze obiecałam sobie, że będę czytała te artykuły z Gali. Kiedy przeczytam, kupię sobie wtedy następną. I tłumaczę sobie te artykuły. Tutaj przepisuję taki artykuł króciutki, przepisuję sobie do zeszytu, wreszcie z tego zeszytu korzystam. I tłumaczę, i tłumaczenie. Także bardzo fajne. O Sabine Lisi-, Lisicki, która została mamą i powiedziała: Unsere Herzen sind mit Liebe und Glück gefüllt, während wir Belle in, in unsere Welt willkommen heißen. Piękne słowa, czyli nasze serca są przepełnione miłością, szczęściem, gdy powitaliśmy naszą Bellę na świecie, czyli córeczkę.
Jeżeli przeczytałam nieprawidłowo, to wybaczcie.
Piękne słowa i oczywiście przetłumaczyłam sobie też o rodzinie królewskiej artykuł, czyli Good News, e, aus England, takie dobre wieści z Anglii, bardzo fajne. I tutaj właśnie, że piękne zdjęcie Will-, księcia Williama i oczywiście Kate, że Kate już jest zdrowa, zakończyła chemioterapię i mówi tak: Einfach zu lieben und geliebt zu werden. Przetłumaczone jest tak: po prostu kochać i być kochanym. I to jest takie najważniejsze. Także sobie tak siedzę i o, przeglądam właśnie, próbuję coś działać, jeżeli chodzi o język niemiecki, ale mam też bardzo fajną nauczycielkę z języka niemieckiego. Ostatnio też, e, udzieliła mi parę lekcji online. Mieszka w Niemczech, uczy studentów. Jeżeli będziecie chciały namiary właśnie do tej nauczycielki języka niemieckiego, to zostawię Wam numer telefonu pod filmikiem.
A teraz będę czytała artykuł o szczęściu znowu królewskim, czyli księżniczka, która ma na imię Zofia ze Szwecji i ze swoim mężem Carl Philip. Mają trójkę synów, nazywają ich trzech, trzej muszkieterowie. Trzej muszkieterowie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I czekają na siostrzyczkę, bo księżniczka Zofia jest w ciąży i spodziewa się czwartego dzidziusia. Wszyscy są cie-, są ciekawi, czy będzie to córeczka. Bardzo ładnie opisany, bardzo ciekawy artykuł o wakacjach tej rodziny. Trzech fajnych synów. Takie ciekawe artykuły właśnie, bardzo fajne, lekkie do nauki języka niemieckiego. Ja na razie coś takiego tutaj sobie próbuję robić. Jak to będzie, zobaczymy. Dzisiaj robię kroki, jest piękna pogoda. Mój senior został w domu. Trochę się dzisiaj źle czuł. Tu jest Lidl, a tutaj jest taka stacja naprawy rowerów. Bardzo fajna rzecz.
Można koła od rowerów napompować.
Można sobie rower napompować i śruby, śrubokręty różne do naprawy rowerów. Fahrrad. Reparatur Station. Super rzecz. Gratuluję. I Lidl. I tutaj młodzież. I kroki, i kroki, i kroki. Wcale mi się nie chce, no ale cóż. No nie jest aż tak źle, bo jest piękna pogoda i lubię spacerować. Tylko po prostu wolałabym z jakąś koleżanką chociaż spacerować, spacerować i sobie gadać. A tak to chodzę sama albo z seniorem.
A tutaj żywa choinka, czyli dotarłam do tego przepięknego drzewa.
Ale piękne jest to drzewo. Piękne. Pokazać.
Ciekawe, ile takie drzewo ma lat. Szkoda, że tutaj nic nie pisze. I wieczorny powrót do domu.
Nicht nur mit der NATO ist die gemeinsame
Jest wieczór, a ja muszę wziąć się do pracy. Będę robiła kotlety mielone z mięsa. Przepiękne mięso kupiłam, mięso mielone rind, czyli wołowe. Piękne mięso. Tu już pokrojoną mam cebulę.
Dass wir uns da kein Schwarz. Ich würde gerne nochmal äh, Herrn Weyers fragen, äh, inwiefern wird sich äh,
Cebula jest pokrojona, mięso czeka.
von dem, äh, was jetzt die Bündnisvereinbarung oder sehr starke Vorlegt,
Czeka, tu mam żółtko, dodam do tego żółtko, żeby ładnie się to wszystko zlepiło. A tutaj mam w ciepłym mleku namoczoną.
Natürlich interessiert uns die Bundesrechtliche
Co to jest? Nie jest to bułeczka, jest to chlebek, biały chlebek tostowy.
Äh, trotzdem äh, unseren Weg
I panierkę ewentualnie. Biorę się do pracy, a tak mi się nie chce, tak mi się nie chce.
Das heißt, wir werden die Planungssachen mal begleiten. Wir haben den Ukraine-Krieg, wir haben natürlich Krieg, wenn der äh, beendet wäre, die Friedensverhandlungen bis dahin.
Ósma godzina, dwudziesta, wolałabym sobie posiedzieć, coś pooglądać.
Wir werden wir das Thema weiterhin Das ist auch ein sehr starker Punkt, ein großer Wunsch nach Friedens, werden wir dort auch den Verhandlungen Hauptsitz äh, Gelegenheit geben, aber auch Konzepte liefern.
A tu jeszcze z godziny będę siedziała i robiła kotlety, ale zapomniałam o tym mięsie. Dzisiaj robiłam knedle na obiad ze śliwkami.
Deswegen wird es natürlich für uns wichtig, wenn unsere Position im Bundestag.
No, dobrze, że zobaczyłam to mięso w lodówce. Kupiłam je w sobotę, więc naprawdę biorę się za cebulę.
Ich sehe nicht, dass sich da groß was von der Ampel unterscheidet. Wir haben Verantwortung das Ganze, das leisten sollen.
Przysmażę na patelni cebulkę
Deswegen werden wir auch Vorschläge zum Thema Gerechtigkeit und besten Ich danke Ihnen ganz herzlich für die äh, lebhafte Debatte.
i wyrobię mięso na kotlety.
Trotz der S D
Panierka tutaj, tu będę układała kotlety. Mięso jest przepiękne, wy, wyrobione, przepięknie je wyrobiłam. O, jak się pięknie klei i smakuje też bardzo. Super. I robię kotlety.
Das Bündnis Sahra Wagenknecht hat aus dem Stand ein zweistelliges Ergebnis erreicht. Das zeigte sich unzufrieden.
O, dzisiaj dużo pracy w kuchni, naprawdę dużo. Jedna patelnia, druga patelnia. I mam obiad na kilka dni. Ura! A tutaj tak ciemno za oknem. Witam Was ponownie wieczorem. Właśnie wróciłam z kuchni. Dzisiaj jest niedziela, ale miałam tak dużo pracy w kuchni i źle sobie to wszystko zorganizowałam. Jestem już bardzo zmęczona, piję wodę i niedługo idę do łóżka. Mój senior jeszcze coś tam sobie ogląda, ale niech sobie ogląda. Ja już mam taki mój czas.
Dzisiaj naprawdę miałam dużo, dużo pracy, ponieważ kupiłam przepiękne śliwki, więc robiłam knedle ze śliwkami. To też kosztowało dużo pracy. A później przypomniało mi się, że ja przecież kupiłam wołowe mięso mielone. Mięso mielone na kotlety mielone. Czy pulpety, czy kotlety. Było tak piękne to mięso. To mięso, które ja kupuję, jest certyfikowane, bardzo wysokiej jakości. To jest na stoisku mięsnym w sklepie Hit. Wszelkie certyfikaty, mięso prawie jak bio. I kupiłam. I rzeczywiście to mięso, czy te wędliny smakują zupełnie inaczej niż takie wędliny paczkowane. I mi się wieczorem, jak wróciłam ze spaceru, przypomniało mi się, że ja mam to mięso mielone. Już nie chciałam tego mięsa mrozić, bo mogłam je w sumie zamrozić. Mówię, zrobię te kotlety i zamrożę najwyżej kotlety. I teraz skończyłam niedawno tą pracę i szybciutko tutaj przybiegłam do pokoju, żeby z Wami troszkę porozmawiać. Upiekłam czternaście kotletów. <laughs> Troszeczkę wyszło. Tak tutaj mijają moje dni. Czasami są takie, że się wloką, czasami jak dzisiejsza niedziela, że miałam bardzo, bardzo dużo pracy. Chciałam się z Wami spotkać troszkę wcześniej, ale po prostu nie dałam rady. I jeszcze są pytania o te świece L E D owe. One mają tutaj takie dwie baterie i już ta bateria ledwo świeci, bo ja niestety je korzystam i w nocy świecą mi. Przepiękne te lampy. Ta jeszcze nie ma baterii na wyczerpaniu. I było pytanie, skąd są te lampy. Ja nie wiem, skąd one są. Nie mam pojęcia, muszę się zapytać. Szukałam tutaj w różnych sklepach, ale nie znalazłam nic takiego. A lampa rzeczywiście złota, a ja lubię kolor złoty. I coś podobnego na pewno znajdę, czy w Polsce, czy tutaj w Niemczech. A jak znajdę, to oczywiście zaraz Wam pokażę i powiem, gdzie kupiłam i za ile. Dzisiaj obejrzałam relację z powodzi. Bardzo smutną relację z powodzi. To, co się stało, to jak te miasta zostały zalane, jak miasta zostały zniszczone, jak wszystko było nieprzygotowane, jak nie było worków z piaskiem, chociaż mieszkańcy domagali się, jednak organizacja nie przebiegła tak, jak powinna przebiec.
Zostały zniszczone miasta i wsie.
Nie ma zbiorników retencyjnych wybudowanych, które chronią jakoś przed powodzią.
Ci ludzie są pozostawieni sami sobą. Ewakuacja za późno, źle to wszystko zorganizowane, bardzo mała pomoc, oczywiście pomoc czy policji, czy wojska z tych regionów, tak, ale tych ludzi było po prostu za mało, za mało sprzętu. Ludzie zostali bez niczego, nawet jak wrócili już po powodzi, nie ma prądu, nie ma wody, nie ma rzeczy, wszystko jest zniszczone. Jak dzisiaj oglądałam to, aż po prostu zrobiło mi się tak przykro, tak przykro, tak mi się zrobiło żal tych ludzi, że potrzebują tej pomocy i ta pomoc jest za mała, że oni się sami wspierają, a nie ma tej pomocy znikąd, skąd powinna być.
I jeszcze złodzieje, szabrownicy, którzy żerują na nieszczęściu innych, okradają tych ludzi, z czego się tylko da.
I tak jak była obiecana. Bardzo smutna, bardzo smutne te relacje, które oglądam. Oglądam, co się dzieje. Pozdrawiam tych wszystkich ludzi.
No, to jest po prostu straszne.
Naprawdę obejrzałam też dzisiaj program My pięćdziesiąt plus i tam babeczka ma koleżankę, która zbiera pieniążki. Będą te pieniądze przekazane dziewczynie, która rzeczywiście je przekaże ludziom potrzebującym. Ja nie chcę przekazywać żadnym organizacjom, gdzie organizacja musi się rozliczyć i wziąć dla siebie trzydzieści procent z tego, co ja dam. Nie, chcę, żeby całość tych pieniędzy, które ja wpłacę na konto, była przekazana powodzianom. Była przekazana rzeczywiście ludziom, którzy to, którzy tą pomoc potrzebują, a nie ktoś sobie jeszcze odetnie jakiś tam procent, bo jest organizacją. Dlatego bardzo chętnie dziękuję tej pani, która My pięćdziesiąt plus i wpłacę te pieniążki na konto jej koleżanki. Dziękuję, że w ogóle się tym zajęła. Tak, w ten sposób chociaż będę mogła przekazać cokolwiek, jakąkolwiek pomoc od siebie, z mojego serca. Jeszcze raz pozdrawiam tych wszystkim i trzymam za ich moc, kciuki za to. Dziękuję bardzo za Wasze komentarze. Nawet taka moja codzienność, czy zakupy na bazarku, zakupy pysznej ryby, pysznych śledzi. I to, że dzielicie się też, co kupujecie, co lubicie kupować, co polecacie. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Bardzo dziękuję za Wasze komentarze. A ja już niedługo będę się chciała z Wami spotkać jak najszybciej, bo mam do przeczytania następny króciutki, bo króciutki liścik od jednej z Was, za który bardzo dziękuję. Kochani, na tym kończę. Całuję Was mocno i do następnego filmiku. Pa, pa! Pa, pa! Pozdrawiam wszystkich powodzian i trzymam za nich kciuki, żeby sobie ze wszystkim poradzili, bo na pewno sobie poradzą. To są silni ludzie.